Jak leci, Bell? W tym przypadku tak. Rozumiem, że twoje wspomnienia mogą nam pomóc. To pewnie trudne. Nie doświadczyłam czegoś podobnego. Może przeżycie tego na nowo będzie jak terapia. Ty i ja? Całkiem możliwe. Od dawna współpracuję z innymi wywiadami. Możliwe, że się już spotkaliśmy. Cóż, chętnie posłucham o Indochinach. Blisko Perseusa. Nie tyle, ile bym chciała. Dobrze znam takich jak Perseus. To są szachiści. A ja lubię przewidywać ruchy. Do zobaczenia. Nie sprawdzaj cierpliwości Adlera. Dane znalezione w Danang to kopalnia skarbów. Ty mi powiedz. Po dwóch godzinach dostaliśmy od ciebie wszystko odszyfrowane. Twoją uwagę zwróciło nazwisko Wołkow. Dobrze się czujesz, Bell? To jeden z powodów, dla których cię tu chcieliśmy. Nawet najlepsi kryptolodzy C I A nie poradzili sobie z tymi aktami. Masz talent, Bell. Ale chyba przyda ci się drzemka. Kiedyś, przez chwilę. Mamy podobne zainteresowania. Choć szczerze mówiąc, miewałam przyjemniejszych kolegów. Wiesz już tyle, ile musisz, że tak powiem. Unikaj osobistych pytań. I co by się nie działo, nigdy nie pytaj go o bliznę. Myślisz, że gdybym wiedziała, powiedziałabym ci? To urocze. Urodzony koło Leningradu, nie podróżuje za dnia, wybitny znawca szkockiej i średniowiecznych narzędzi tortur. Polubiłby Anglię. Planuję mu ją kiedyś pokazać. Do zobaczenia.
Del, nie spodziewałam się ciebie. Nie przesadź. Mów mało i nie zwracaj na siebie uwagi. Wtop się. W tym miejscu nikt się nie spodziewa szpiegów. To daje wam przewagę. To tyle, jeśli chodzi o dobre wieści. Infiltracją i eksfiltracją. Zaplanowanie bezpiecznej trasy do Placu Łubiańskiego było nie lada wyzwaniem. To pilnuję, żebyście się tam dostali. Prawdziwym wyzwaniem będzie was stamtąd wyciągnąć. Poprosiłam o zdjęcia z samolotów zwiadowczych, by lepiej zaplanować ewakuację. Nie chcę żadnych niespodzianek. Nasza droga ucieczki Z S R R i tak będzie niekonwencjonalna. Hudson ma uprzedzenia. Niektórym nigdy nie zaufa, a innym ufa bezgranicznie. Tak się składa, że jesteś w pierwszej kategorii. Nie zamartwiaj się tym. Hudson niechętnie podchodził do współpracy z innymi agencjami. Ale gdy prezydent Reagan zatwierdził misję Adlera, podporządkował się jak dobry mały patriota. Pamiętasz, jak ostrzegałam, by nie pytać Adlera o przeszłość? Po części mówiłam o sobie. Ta blizna to nie powód do dumy. Myślę, że są lepsze sposoby na dodanie sobie charakteru. Zresztą w naszej pracy to często ważne, by przesadnie nie rzucać się w oczy. Jakby co, będę tu.